Prosiliście w komentarzach i uprosiliście. I tak Zbigniew Wodecki raz powiedział, proście, a będzie wam dane. Więc dzisiaj ja daję wam ten nowy Hyundai Palisade. <laughs> Jak znalazłem ten samochód, wysłałem naszemu kochanemu producentowi fotkę i on odpowiedział, ale to bydle. I miał rację, bo ten samochód jest mega, mega, mega bydlasty. 7 siedzeń, chociaż można sobie wyposażyć go w 8 siedzeń. Pod maską znajduje się sześciocylindrowy silnik o pojemności 3,8 litra, ośmiobiegowa skrzynia biegów. Silnik produkuje 291 koni mechanicznych. O newtonometrach wam nie będę mówił, bo ona się tak nie mierzy, ale producent na pewno mi pomoże. Napęd jest na 4 koła. Ten samochód jest w bardzo dobrym wyposażeniu, tak zwanym limited, i naprawdę jestem podekscytowany, że mogę wam dzisiaj o nim opowiedzieć. Ale zanim zaczniemy, opowiem wam o wielkości tego samochodu. Nie mam miarki na metry, ona się w stopach mierzy, więc raz, 16, 16 stóp takiego średnio wzrostowego faceta. I wyobraźcie sobie, że ten samochód w Stanach Zjednoczonych nadal jest nazywany midsize SUV, więc jest tak w środku, można kupić jeszcze dużo większe SUVy. Ale w porównaniu ten samochód konkuruje z marką na przykład Toyota Highlander, Volvo XC90 i oczywiście Ford Explorer. Cena tego samochodu, który jest 75% produkowana w Korei, 1% w Stanach, a resztę procent nie podają, nie wiem dlaczego, zaczyna się od 47 tysięcy dolarów w tym limited wyposażeniu, chociaż ten samochód ma kilka dodatkowych opcji, więc on został sprzedany za 49,5 tysiąca dolarów. Dobra, wskakuję za kamerkę, aby pokazać Wam zakamarki tego samochodu, zaczynając od tego masywnego grilla, który jest w połowie w sumie zakryty. To jest wszystko zakryte, widzicie, nie ma tutaj przelotów, jedynie jest tutaj takie malutkie wycięcie. Pod znaczkiem Hyundai'a znajduje się kamerka, która jest bardzo wysokiej jakości, potem Wam pokażę. Sensory do parkowania są z przodu i oczywiście sensor dystansu i collision i lane keep assist jest tutaj pod rejestracją. A po bokach mamy te piękne światła, na górze są dzienne, na dole krótkie i długie i mamy tutaj połączenie takie LEDowe, które świetnie wygląda w ciągu dnia i w nocy. Tutaj z boku światła widzicie, mamy taki wlot i wylot powietrza jest tutaj z tej strony, aby pomóc temu masywnemu samochodowi w aerodynamice.
20-calowe koła, opony 245 50 z przodu i z tyłu. I patrzcie, jakie ładne tutaj są wyżłobienia nad błotnikami. Tak agresywnie to wygląda. Ale mamy agresywność połączoną z klasyką. Mamy tutaj te aluminiowe akcenty na dole, po bokach, na górze i też pokażę Wam z tyłu. Patrzcie, jaka klamka, jaka jest piękna i świetna dosłownie w dotyku. A z tyłu te akcenty kontynuują się do świateł. Widzicie, mamy tutaj światła tylne i to jest znowu ten akcencik. Te akcenciki też się kontynuują na zderzaku dolnym. I tył tego samochodu, patrzcie, jak on świetnie wygląda. Ale zanim pokażę Wam w środku, proszę Wam, nie narzekajcie nigdy na jakość Tesli, bo patrzcie, jak ten samochód jest podskładany. Na przykład te panele, widzicie, nie maczują się, jak to wygląda. A przedni zderzak, patrzcie, jak jest zamocowany. Widzicie tą szparkę tutaj? Tutaj tak wystaje. Farba jest okropnej jakości, że widać te pomarańczowe skórki, nie wiem, jak to się po polsku mówi. Więc to nie tylko Tesla, co ma problemy z jakością. No dobra, ale tą jakość zewnętrzną zapomina się, jak się wchodzi do środka. Zanim wejdziemy, opowiem Wam o tych klamkach. Świetne są w dotyku. Jedyne co, przycisk jest na zewnątrz. W większość nowych samochodach do otwierania jest przycisk od środka, że po prostu podchodzisz do samochodu, ciągniesz za klamkę i drzwi są otwarte. W tym samochodzie trzeba podejść do samochodu, nacisnąć przycisk i otworzyć. Ale jak się drzwi otworzą, patrzcie, no otwórz. O! Coś pięknego. Zaczniemy od drzwi, które są świetnie wyprofilowane. Tu jest taka miękka guma, pod spodem jest plastik, który ma wyglądać jak drewno, ale w dotyku jest świetny. Tu jest miękka skórka, tu jest miękka skórka pod łokieć. Przyciski są bardzo, bardzo wysokiej jakości. Pod spodem mi się tutaj zaczyna taki twardy plastik, ale mi to by nie przeszkadzało. Jest miejsce na butelki i oczywiście sound system jest Harman Kardon, jeden z najlepszych systemów, jaki można sobie w samochodzie wyposażyć. A patrzcie w środku. Nie tyle co, że skóra ładnie wygląda, bo jest taka biała, czy szybko się będzie brudziła, patrzcie, widzicie? Tutaj od jeansów już się brudzi, ale patrzcie, jak wyprofilowane te siedzenia są, tak jak w sportowym samochodzie. Tutaj te boki są bardzo głębokie, macie dużo tutaj regulacji, można sobie boki regulować, można sobie tutaj przód regulować, nagłówek na dół i w górę. Patrzcie, tutaj też ta skóra jest wyszyta w takie diamenciki i w dotyku to jest dosłownie świetne. Siedzenia przednie i tylne są ogrzewane i wentylowane. A za kierownicą jest dosłownie świetnie. Czuję się, jakbym był w bardzo luksusowym samochodzie, który nie jest Hyundaiem. Zacznijmy od góry, bo ja lubię obmacywać. Miękka guma jest tutaj. Tutaj kontynuuje się ten plastik, który wygląda jak drewno. Tu mamy skórkę, świetna jest w dotyku. Wszystkie przyciski, wszystkie wenty są bardzo świetne w dotyku. Kierowniczka jest obszyta skórą, mamy przyciski tutaj do kontrolowania telefonu i głosu i oczywiście menu, które są tutaj na ekraniku. Jedyne co w takim samochodzie, który jest bardzo świetnie wyposażony, poduszka powietrzna powinna być też obszyta skórą, bo patrzcie, tutaj macie skórę, wszędzie jest skóra, skóra, a tutaj ordynarny taki plastik. Ale Świetna jest w dotyku, świetnie się kręci. Manetki są plastikowe z tyłu, można ręcznie zmieniać tą ośmiobiegową skrzynię biegów. Więc mamy tutaj cyfrowy wyświetlacz, który jest bardzo wysokiej jakości. Potem wam pokażę, jak będę wam jechał. Nic takiego specjalnego on w sobie nie ma. Tutaj mamy następny ekranik, który ma bardzo w sobie dużo specjalnych rzeczy. Nie będę wszystkiego wam opowiadał, powiem wam tylko o kilka rzeczach. Przesuwam, mamy tutaj aplikację. Przesuwam jeszcze w prawo, mamy kontynuację aplikacji. Jedna z moich ulubionych aplikacji to jest to Sounds of Nature. Patrzcie, naciskam to i w samochodzie można grać różne odgłosy. Na przykład chcę mieć odgłos lasu. Słuchajcie. Albo morze. Ale to jest moje ulubione. Kominek. <laughs> Coś pięknego. Ale pod spodem mamy znowu przyciski bardzo wysokiej jakości. Mamy nawigację, mapkę, radio, media, do ustawiania radia i takie różne rzeczy. Pod spodem mamy przyciski do klimatów. Można klimat regulować na ekraniku, ale mamy też tutaj przyciski fizyczne, które mi się podoba. Nie tyle co, że można właśnie ręką sobie regulować i to jest świetne rozwiązanie, ale mamy też przycisk do tyłu, że nie trzeba wchodzić do menu, żeby sobie tył kontrolować. Tam na przykład w moim Volvo naciska się tył. Patrzcie, nacisnę rear, wychodzi menu i mogę sobie ustawiać temperaturę na ekraniku, albo też mogę sobie tutaj tylnią temperaturę ustawiać. Pod spodem mamy lewarek do zmiany biegów. Patrzcie, parking jest tutaj, wsteczny jest tutaj, neutralny, czyli loose jest tutaj i drive jest tutaj. Jeśli wrzucę na R, to znaczy do cofania, wyskakuje mi bardzo wysokiej jakości kamerka. Tą kamerkę można sobie ustawiać, że na przykład widzicie, jest z góry, tutaj mi pokazuje z tyłu, można też, że mi pokazuje do przodu. Jeżeli patrzcie, nacisnę D do przodu, pokazuje mi, co jest z przodu i mogę troszkę sobie jechać. Znowu nacisnę sobie R i się kamerka włącza do tyłu. Możecie sobie wybrać boczne kamerki, które są pod lusterkami, że tutaj i tutaj i to można sobie bardzo lekko zbliżyć. Tak naprawdę nie wiem, do czego to jest zbliżanie, bo tak za bardzo to nie zbliża, ale kamerki są świetne, są bardzo świetnej jakości. Tutaj patrzcie, pokazuję Wam na przykład, gdzie jest hak, jeżeli na przykład cofacie do przyczepy i skręcacie koła, widzicie? Samo się skręca, że nigdy, nigdy nie powinniście przyczepy źle zaczepić. Pod spodem mamy kontrolę do trybu jazdy między Comfort, Eco, Snow, Smart i sportowe. Tak, powiem Wam szczerze, cały czas jeżdżę w komforcie. Oczywiście jest start-stop, mamy tutaj znowu kamerki, sensory do parkingu i tak jak mówiłem wcześniej, siedzenia są podgrzewane i wentylowane. Ale patrzcie teraz, ile storage'u jest w tym samochodzie, bo między nogami, widzicie, Tutaj jest bardzo dużo miejsca na różne rzeczy, ale pod spodem, widzicie, jest tutaj taka klapka. Tutaj mamy dwa cup holdery. Widzicie, zaraz jak to się robi. Tak się chciałem, o właśnie, tak się chciałem popisać, widzicie? Można sobie je zamknąć tak, albo nacisnąć przycisk, same wystrzelają. Tutaj mamy ładowarkę indukcyjną, tutaj się podłącza telefon i można mieć, tutaj mówimy, Apple CarPlay i Android Auto. Ale jak zamkniemy to, na podłokietnikiem, patrzcie, co się znajduje. Następne miejsce na storage, które jest bardzo głębokie. Mamy tutaj taką półeczkę, którą oczywiście można sobie wyciągnąć i powiem Wam, bardzo rzadko się znajduje takiego suwa, że ma tyle storage'u w tym środkowym tunelu. Oczywiście dodatkowy storage jest tutaj, w tej kieszonce, która jest bardzo głęboka. Jakość tego samochodu też się widzi na górze. Patrzcie, jak jest ładnie wyszyty tutaj sufit. Nie ma nic takiego ciemnego, żadnej alkantary nie ma. Jest taki piękny, jasny materiał, który bym się bał, jakbym miał małe dzieci, jakbym dotknął. Na przykład widzicie, tutaj już zabrudzone jest. Mam nadzieję, że to ja tego nie zrobiłem. Widzicie, ale świetnie to wygląda i dodaje właśnie do tej takiej jakości tego samochodu. Nie jest taki zwykły, nie ma czarnego dachu, jest tak zwany premium, że czuję się naprawdę, jakbym jeździł w bardzo i to bardzo luksusowym samochodzie. Jedyne co, ręcznie zamykany szyberdach. Wiecie co? Jak to można ręcznie, no? I trochę tak flimsy się czuję, widzicie? Odbija się. <laughs> No dobra, a z tyłu wasze dzieci będą jeździć w komforcie i stylu, bo patrzcie, te pilotowe siedzonka, które też są podgrzewane i wentylowane, są bardzo wygodne. Mam dużo miejsca z przodu i przede mną jest kieszonka obszyta skórą na różne mapy, których nigdy nikt nie czyta. Mogę się przenieść bardzo łatwo na drugą stronę, bo podłoga jest płaska. Tutaj mam elektroniczne kontrolowanie klimatyzacji. Na dole mam dwa plugi na 12-woltowe i zwykła wtyczka. Po bokach przy siedzeniach są takie plugi na USB, że dzieci wasze albo pasażerowie inni mogą ładować swoją elektronikę bez problemu. I nie martwcie się, nie ma siedzonka w środku, więc gdzie są wasze cup holdery? A, w drzwiach mamy dwa cup holdery, jeden większy, drugi mniejszy i oczywiście po drugiej stronie tak samo. Aby wejść na tylny rząd, mamy dwie opcje. Przycisk jest tutaj i przycisk jest na górze. Jest na wysoki, nacisnę na górze. Same się składają i patrzcie, bez problemu wchodzę do tyłu i bez problemu zamykam się. Ale jak już siedzę z tyłu, mam bardzo dużo miejsca na nogi. Otworzę, żebyście moją twarz mogli widzieć. Jest miejsce tutaj na trzy osoby.
Na podłokietnikach, które są dosyć plastikowe, mam dwa cup holdery z tej strony i dwa cup holdery z tej strony. Też te wloty są na USB i elektronicznie, tak, elektroniczne ustawianie siedzeń. Oczywiście pasażerowie też mają dostęp do dolotów powietrza, tutaj, tutaj i oczywiście z tyłu. I patrzcie, jak ten samochód świetnie wygląda z tylnego rzędu. Na przykład pamiętacie tego Cadillaca, co wam pokazywałem? Nawet się nie umywa do tego samochodu. Ta biała tapicerka, te czarne akcenty różne, nawet czarne karpety są. Świetnie, świetnie i bardzo luksusowo się ten samochód czuje. Bagażnik z tyłu. Nie wiem, czy ma to do kopania, zapomniałem wyszukać tego, więc muszę ręcznie otworzyć. Ale patrzcie, trzeci rząd jest otwarty. Ile jest miejsca na zakupy? Nawet ma dużo miejsca pod spodem, pod tą tutaj klapką. Jest dosyć głęboki bagażnik na dodatkowe zakupy. Ale jeśli chcecie rozłożyć tylny rząd, nie musicie nic wchodzić do środka. Są te takie przyciski i są nawet bardzo ładnie oznakowane. Typ drugi i trzeci. Czy powiemy, chcemy trzeci rząd złożyć? Składamy to i składamy to. Coś pięknego. Producent mi prosił, żebym wam opowiadał pojemność bagażnika w litrach, więc powiem wam, w tym samochodzie można było zmieścić kilka skrzynek półlitrowych butelek. Tak mi się zdaje. No i dobrze, wsiadamy do tego samochodu, zapinamy pasy, zapalamy go. Patrzcie, jaka ładna grafika się włącza. Zmniejszę sobie klimatyzację. Widzicie? Fizyczne przyciski są do klimatyzacji. Nie muszę przez ekranik wchodzić. Świetne, świetne rozwiązanie, które dawniej było. Nowsze samochody wyrzuciły przyciski. Teraz jak producent jakiś samochodowy znowu fizyczne przyciski daje, każdy jest podekscytowany. Ale te przyciski przecież zawsze były w starszych samochodach, więc dobra, nie będę marudził. Siedzenia, powiem wam, wygodne. Nie tylko, że świetnie wyglądają, ale są takie wygodne. Jest troszkę gorąco, mam kurtkę. Włączę sobie wentylowane siedzenia. D, do jazdy naciskam i jedziemy. Damy tryb sobie sportowy, bo chcę wam pokazać, jak on szybko przyspiesza. 0 do setki powinien mieć w 6,9 sekundy, chociaż w takim samochodzie, czy to jest naprawdę, czy to ma znaczenie. Silnik 3,8 litra, 291 koni, nie będzie miał żadnych tam świetnych wyników. Pierwsze, co wam powiem, zanim przyspieszymy, to jest to, że czuć masę tego samochodu. Samochód jest dosyć ciężki, ale ten silniczek, że nie jest malutki silniczek, wytrzymuje bez problemu. Dobrze, włączamy się w trafik, zrobimy ręczną skrzynię, cicho. I jedziemy.
Sam zmienia, patrzcie, niby ręczny tryb, a sam zmienia. No dobra, dobra, wiem, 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 to nie jest sportowy samochód, nie będę robił żadnych tutaj wydziwień. Łączymy znowu sobie na automat. A jak już jedziemy na szybko pasmówkę, jazda jest bardzo komfortowa. Nie tyle, co jest komfortowa, widoczność przede mną jest świetna. Mam takie duże lusterka na lewo i na prawo, nawet to lusterko mi daje dużo widoczności do tyłu. Mam przed sobą cyfrowe zegary tutaj, tutaj jest ekranik cyfrowy, jest ten malutki ekranik i nawet mam wyświetlacz, co na szybie mi wyświetla prędkość, jaki mam limit prędkościowy i różne opcje, na przykład wybiorę sobie radio, pokazuje mi, że wybrałem sobie radio. A teraz zobaczymy, jakie genialne to przyspieszenie jest. Pamiętajcie, samochód jest w trybie sportowym, więc noga na dół, no trochę trzeba czekać. Zbiera się ten samochód, zbiera, czuć tą wagę, ale nie czuć głosu, o, to znaczy odgłosu silnika w kabinie, bo ten samochód jest przystosowany do luksusu, więc nie do sportu, więc tak naprawdę dziwię się, że nawet ma tutaj sportowy przycisk, bo kto go tak będzie właśnie używał? Większość ludzi będzie go trzymało w komfort albo w eko. Jeżeli mowa o eko, spalanie tego samochodu to 19 mil z galona w mieście i 26 na drodze szybkiego ruchu. Mam ten samochód przez ostatnie 2 dni, średnią mam 17 z galona, więc i to, i to na drodze szybkiego ruchu i po mieście trochę, więc nie wiem, czy przez to, że mam ciężką nogę, czy po prostu producenci tych samochodów nie mówią nam prawdy. Jeżdżę tym samochodem, tak jak mówiłem wcześniej, przez ostatnie 2 dni i żałuję, że nie kupiłem tego samochodu, jeżeli jak kupowałem mojego SUV-a. Ja jeżdżę w 2018 Volvo XC90 silnikiem T6, to jest dwulitrowy silnik z superchargerem i turbosprężarką, ma 300 koni. Oczywiście czuje się ten większy moment obrotowy, ale przez to, że silnik jest czterocylindrowy, bardziej się tak anemicznie ten silnik czuje. Nie czuje się tak bardzo dostosowany do tego samochodu. Ten silnik w tym samochodzie, chociaż ma tylko 291 koni, ale przez to, że jest sześciocylindrowy, bardziej się czuje dostosowany do tego samochodu. I powiem Wam, że jak kupowałem swoje Volvo, kupowałem tak naprawdę dla imienia. Nie tyle, że chciałem mieć firmowy samochód, ale chciałem mieć samochód, który ma nową technologię. Tak naprawdę chciałem mieć samochód, co ma, jak się telefon podłączy, co Apple CarPlay na ekraniku się wyświetla, tak jak tutaj mamy. I chciałem mieć samochód bezpieczny, tak jak w sumie tutaj mamy. Na przykład patrzcie, mamy tutaj Lane Keep Assist, trzyma mnie w linii, patrzcie, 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 widzicie? Widzicie? Sam odbija, bez problemu. Takie same systemy Volvo ma.
Decyzja była zła, no ale co zrobicie? Raz, raz się żyje, człowiek się uczy na błędach. I mimo tego, że to jest taki nudny, ciężki SUV, jazda nim nie nudzi się tak szybko, jakbyście się domyślili, bo jestem otoczony piękną technologią, jestem otoczony luksusem. Naprawdę, patrzcie, jaki ten Hyundai ma w sobie luksus. 10 lat temu, jakbym wam powiedział, że Hyundai takie coś wyprodukuje, nikt by mi nie uwierzył. Ale patrzcie, mamy naprawdę świetnie wykończone materiały tutaj. Wszystko w dotyku się świetnie czuje. Każdy przycisk jest bardzo dobrze wykonany i jest świetny w dotyku. Jedyne co, to wam powiem, że w tym samochodzie trochę śmierdzi. W moim Volvo XC90 skóra jest farbowana jakimiś naturalnymi chemikaliami. W tym samochodzie tak nie ma i Hyundai jest tego znany, że nie używa jak najlepszych produktów w środku, ale na czymś muszą pieniądze zaoszczędzać, żeby móc wyprodukować samochód, który konkuruje luksusem, na przykład z marką tak jak BMW X7 albo tak jak mówiłem, Volvo XC90, więc troszkę w nim śmierdzi, ale 95% ludziom to nie będzie przeszkadzało. Wiecie co? Przetestujemy voice command.
Please.
Navigate to the nearest gas station.
25 results found. Please.
Patrzcie, znalazło mi stację. Ja chcę sobie pojechać do Lukoil.
You will be guided to the third destination on the list.
Patrzcie, cicho, cicho. No dawaj, nawigacja, włączaj się. Ale, ale, ale. No jedź. Start guidance. Ile człowiek trzeba czekać?
The route guidance will start now.
Dobra.
In 0.2 miles, right in your lane.
A, coś pięknego. Słyszycie? I patrzcie, coś pięknego na wyświetlaczu, na szybie pokazują mi się strzałki, gdzie mam skręcać. Więc nawigacja nie tyle, że mam tu nawigację, ale też mam nawigację na szybie. Super, super sprawa. Dobra, co teraz możemy przetestować? O! Zobaczymy, czy jest intuicyjna. Zapytam się o pogodę.
Please say a command.
Show me the weather.
Sorry, I didn't understand you.
W BMC, w Tesla, w różnych samochodach można takie komendy dawać i wszystko wyskakuje. Tutaj trzeba się nauczyć specjalne komendy, które ten samochód tylko poznaje, więc tak naprawdę ludzie tego nie będą bardzo używać, ale jeśli ma się telefon podłączony do USB i jak jest Apple CarPlay, można oczywiście Siri używać, która dosyć lepiej działa niż nawigacja i voice command w tym samochodzie.
You have arrived at your destination. Your route guidance is finished.
Patrzcie, tankują u was ludzie automatycznie? W New Jersey jest takie prawo, że nie można samemu tankować paliwa, więc ludzie muszą nam tankować. Can you fill it up with 87, please? Najlepsze jest to, że można też 87 tankować, najtańsze paliwo. Thanks. Co? Dziwna sprawa, powiem wam, bo zwykle jak oddaję te samochody, po prostu oddaję i nic. Ale za tym samochodem będę tęsknił, pod tym względem, że będę żałował, że nie kupiłem tego samochodu zamiast mojego XC90, bo jest dosyć świetne. Na przykład same te siedzenia, wszystko co przede mną tutaj widzę, nie tyle czuć luksusem, ale widać ten luksus. Ten luksus, którego moje Volvo niestety nie ma. Jadę z takim samochodem, czuję się jak taki fajny tatuś. Jadę sobie w luksusie i wiem, że nie straciłem pieniędzy rodzinnych na byle co. Będą miały dzieci pieniądze na edukację. Nie wydałem 100 tysięcy dolarów na BMW X7, którym ten samochód na pewno konkuruje. Wydałem 50 tysięcy na samochód, co wygląda w środku jak X7, ale jest dużo tańszy. Co nie? Więc dajcie mi znać, co wy byście zrobili, jeżeli kupowalibyście takiego SUV-a 7 albo 8 osobowego. Czy wybralibyście coś takiego tańszego, ale bardziej może mądrzejszego w wyborze? Czy wybralibyście coś takiego droższego? Czy może wybralibyście jednych z tych... Patrzcie, patrzcie, jaki samochód! Tylko w Stanach! <laughs> Haha! Ja nie mogę. Dobra, trochę się rozmyśliłem. Czy wybralibyście na przykład Forda Explorera albo Toyota Highlander, albo Volvo XC90? Ja, jakbym dzisiaj szukał SUV-a, co jest na paliwo, nie elektrycznego, o tym kiedyś porozmawiamy. Powiem wam kiedyś. Powiem wam, zastanowiłbym się bardzo ostro nad tym samochodzie, bo ten samochód ma wszystko, co te nowe luksusowe samochody mają. Jedyne, co ten samochód w sobie nie ma, to imienia. Dawniej ludziom to przeszkadzało, teraz zdaje mi się, że to się zmienia, więc dajcie mi znać, czy wy byście wybrali Hyundai'a, czy coś innego, czy może coś innego, co w Stanach nie ma, może w Europie jest o tym rozmiarze. Dajcie mi znać na dole, odpowiem na każdy komentarz, co ma sens. I jeszcze raz dziękuję bardzo za uwagę i dzięki za sugestię tego samochodu. Szukałem dosyć dużo, znalazłem. Tylko dla was to zrobiłem, więc dzięki jeszcze raz i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.